Znasz swój znak zodiaku, prawda? Ale czy wiesz, że to tylko niewielka część większej całości? Horoskop urodzeniowy to nie tylko baran, panna czy skorpion. To złożona mapa nieba z chwili Twoich narodzin, a w niej zapisany jest kosmiczny wzór, który mówi o Twoich talentach, emocjach, stylu działania, relacjach, życiowych lekcjach, a nawet o tym, czego unikasz. I wiesz, że można nauczyć się ją czytać? Kiedy zaczynasz rozumieć swój kosmogram, swoją mapę duszy, zaczynasz też lepiej rozumieć siebie, swoje wybory, mechanizmy, potrzeby. A to przynosi ulgę, klarowność i daje Ci prawdziwe narzędzie do zmiany. Dlatego zapraszam Cię na webinar, na którym pokażę, jak czytać własny kosmogram, krok po kroku, zrozumiale i bez zbędnego żargonu. Nauczysz się rozpoznawać znaczenie planet, żywiołów, domów horoskopu, osi, ascendentu. Dowiesz się, co tak naprawdę ma znaczenie i jak to samodzielnie odczytać. A żebyś mogła, mógł pracować z tą wiedzą dalej, otrzymasz ode mnie e-book Poznaj swoje kosmiczne DNA. To jest praktyczny przewodnik, który poprowadzi Cię krok po kroku. Jeśli czujesz, że astrologia to coś więcej niż tylko horoskop w kolorowym magazynie, to kliknij w link i sprawdź koniecznie szczegóły.